Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj będę pokazywać, <clears throat> będę prawdopodobnie będę robiła konto na zakładać my Monster Planet i będę zachęcam do polubienia mojego kanału, chodzenia na mojego kanału i oglądać mnie do końca, bo ja jestem tutaj nowa, więc nie ma problemu, by się coś działo, ale jakby co, to nie byłoby pomyłka, bo ja bym tego nie zrobiła. Na prawdopodobnie zrobiłabym to samo, tylko na Monster Planet nie możemy robić innych kanałów, bo kurwa to jest to samo jak mówienie do słupa. Dobra, jak wam się kurde nie coś tam nie podoba, to nie oglądajcie mnie, bo ja wam nie będę, bo ja nie nagrywam tylko do siebie, tylko dla ludzi, którzy lubią Violettę, którzy lubią my. No i tak, żeby było efektowanie o 18, no, jakby coś się działo ze mną, to by w ogóle mi nie było, obchodzicie mnie tylko na kawałkach puszli, a ja jestem tylko fajna, niewrażliwa, każdy by mnie polubił bez żadnego zainteresowania, a tak to kurde nikt mnie nie lubi i kurde myślę, że nikt mnie nie lubi, bez żadnego zainteresowania w szkole nie ma. No i tak, to by było już na tyle z tego filmiku. Jeżeli wam się spodobało, to łapkę w górę, jeśli nie, łapkę w dół, to był mój kanał. No pa! A i na dole będą te linki do stron, do Facebooka, tego, na Facebooka i na naszą klasę, więc zapraszam na moje konta, no i cześć!